Przygotuj 10 fiołków oraz 3 muszle Starkonch. Wymieszaj je razem ze świeżymi liliami Glaze'a, przefiltruj je gazą i spróbuj przygotowany napar ziołowy. O? Czy recepta ci nie odpowiada?
O nie, całkowicie. Przygotowałem wszystkie twoje recepty. Działają za każdym razem. Po prostu ta recepta jest stworzona dla bliźniaków z Mondstadt.
Mondstadt? Więc składniki nie będą tak łatwe do zdobycia.
Większość z nich jest łatwa do zdobycia. Tylko lilie Glaze'a nie są tanie, zwłaszcza świeże. Ech, biedny Antoni musi spędzać dużo dodatkowych godzin, by sobie na to pozwolić.
To nowa recepta, choć nie zadziała tak szybko. Pozwoli na stopniowe leczenie i podbudowanie dla innych, sprawiając, że będzie pasował do kogoś, kto cierpiał na chorobę dłużej. Potrzebne materiały również znajdziesz w Mondstadt.
Czekaj, przetworzone jagody dendro?
<laughs> Dziwne uczucia odpowiadają dziwnym przypomnieniom, nie? Mam inne rozwiązanie. Obierz żabę ze skóry i ogony jaszczurek przed dodaniem kilku kropli jadu Changsheng.
Ale...
Zaczekaj, parę kropel czego?